Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i ja też się tego nie spodziewałem. Jestem tak samo zaskoczony jak wy, że w środę mamy update, ale jest to mini update i słuchajcie, ten mini update wprowadza nowy Defense Crate i mamy tutaj też nową postać i dosłownie to jest taki mały update'ik, dalej mamy tech event oczywiście, który powolutku tutaj sobie robię i słuchajcie, tutaj aktualnie mamy nową postać, która totalnie nawiązuje, no widzowie, do czego nawiązuje? Zobaczcie, jak to wygląda, nie? Totalnie, może jetpacka wywalę, czekajcie, o nie mogę wyjść, dobra, już mogę. Słuchajcie, ta postać totalnie nawiązuje do Squid Game oczywiście. Mamy takiego Titana Octopusmana, sto dwadzieścia pięć tysięcy dipsa, oczywiście mamy jeszcze do przetestowania Titan Force Field Woman, więc generalnie no tą Women przetestujemy, widzowie, ale to jeszcze, jeszcze na spokojnie. Dzisiaj robimy nowy mini update. Zobaczcie, mamy takiego Titana, mamy taką tam jeszcze postać o jakąś taką, nie wiem, za chwilę zobaczę. No i mamy jakiegoś oktopusa. To wygląda jak ten twórca Squid Game, w sensie ten czarny charakter, normalnie z tą maską. Ej, dosłownie to jest update, widzowie, Squid Game. No powiedzmy to sobie szczerze, to jest Squid Game update w T T D. I mamy taki Defense Crate i tutaj mamy Trapmana, widzowie, Octopus Cameraman, wiadomo, jak Octopus to chodzi o Titan Octopus Man i, ta, i Octopus Cameraman, chodzi oczywiście o Squid Game. I mamy Titan Trapman i słuchajcie, jeden procent na to. Ja oczywiście kupię sobie troszkę tych crate'ów, nawet słuchajcie, kupimy ich tyle, żeby troszeczkę tutaj otworzyć, widzowie. A co tam, wydajmy troszkę gemów, ja w tej grze mam tych gemów, także na spokojnie. Dobra, kupione, buścika odpalamy, nie wiem, czy jest potrzebne, jak już mówiłem, ale odpalamy, nawet mieliśmy, do, dobra, nieważne. I słuchajcie, otwieramy nowe Defense Crate'y. Zobaczcie, jakie piękne Defense Crate'y. Oczywiście też zanim zaczniemy otwierać, idę wysłać kolejnemu widzowi trzy tysiące gemów, widzowie. Wy też możecie dostać trzy tysiące gemów. Wystarczy zostawić łapeczkę w górę, widzowie, oglądać odcinki do końca, bo ten, kto ogląda do końca, dostaje gemy. No i oczywiście zasubować kanał, jak jeszcze nie subujecie. Tutaj, widzowie, aktualnie jeszcze robimy tylko T T D. Zobaczymy, co będzie dalej. Ogólnie mam cztery kanały do Robloxa. Jak chcecie więcej Tower Defense gierek, to macie merez T D, jak sobie wpiszecie. Też mam tam kanał z Tower Defense i słuchajcie, dzisiaj nie odbieramy maila, po prostu wysyłam i robimy ten mini update, bo to jest coś, czego się nie spodziewałem. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne, co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod merez, aby otrzymać aż dziesięć procent zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support dwadzieścia cztery na siedem na stronce i na pewno wam pomogą, gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. I tym razem, widzowie, losowo wybrany widz, który ogląda oczywiście odcineczki do końca, mamy Ryczkowskiego, prawdziwy fan, wiadomka, także gratki trzech tysięcy gemów i ktoś z was też może dostać trzy tysiące gemów, wystarczy pisać pod każdym odcinkiem biorę udział i swój nick po małpie. Uwaga, taki dodatkowy, słuchajcie, takie dodatkowe info, można wygrać dwa razy, więc naprawdę, kto już wygrał, to nie jest tak, że już nie może wygrać. Ja robię tak, że każdego widza po prostu losowo tutaj wybieram, nikt nie ma, wiecie, większych szans albo mniejszych, wspierający też nie mają większych szans, po prostu wchodzę sobie w komentarze i to wygląda tak, że patrzę sobie mniej więcej, co piszecie i tak sobie jadę myszeczką, widzowie, tutaj na ekranie, pyk, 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 no i coś tam wybieram i po prostu mamy jakiś komentarz i tyle. Także jest to totalnie, widzowie, randomowe i to po prostu takie małe podziękowanie ode mnie za to, że oglądacie i że tutaj jesteście, więc po prostu można coś dostać. Nie każdy dostanie, wiadomo, tak się nie da, widzowie, jest was za dużo, jakbym chciał każdemu rozdać, no ale dlatego są takie właśnie losowanka też ode mnie, no i co ten odcinek właśnie wysyłam. A wracając, widzowie, do crate'ów, nowych crate'ów, bo te otworzyliśmy starsze tutaj i teraz uwaga, nowy, widzowie, defense crate. Uwaga, osiem pierwszych crate'ów, czy będzie od razu, widzowie, najlepsza postać jednoprocentowa? Uwaga, lecimy, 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 dawaj, Titan Trapman, dawaj, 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 jest, jest, widzowie, Titan Trapman, yeah, let's go, dobra, mamy to. Nie, no mega, to wystarczyło kupić dziesięć. Octopus Kamerka, Titan Trapman i Trapman, widzowie. Dobra, to otwieramy już teraz na szybciutko. Jak już mamy zioma, to widzowie, patrzcie, może otworzymy kolejnego Titana, bez kitu, jak mamy jeden procent, to jest bardzo dużo. Dobra, czy zdążę wszystkie naraz? No nie zdążę, już mi wyskoczyło. I uwaga, czy jakiś Titan, widzowie? Ej, naprawdę nie ma. Z pierwszej, widzowie, ósemki dostałem Titana, a teraz zupełnie nie ma, totalnie nie ma, ale nie, no ja nie wierzę. Trzeba było kupić, widzowie, wiecie, dziesięć i tyle. I po prostu bym już to miał. Także no tutaj mój błąd. No ale dobra, mamy, mamy, widzowie, wydaliśmy czterysta osiem aktualnie existów. Oczywiście w tym odcinku przetestujemy te postacie, no bo nie będę was tutaj, wiecie, no przetrzymywał, że o, w kolejnym odcinku. Nie no, lecimy w tym odcinku, oczywiście wbijamy dalej Tech Worlda, żeby wbijać, widzowie, misję, jak już gram. I słuchajcie, gdzie ten Tech City? Tutaj. I słuchajcie, nowe postacie, pora wybrać. Uwaga, Titan Trapman, Exclusive Slowing Barrier Stun, dodatkowo Exclusive Stun, widzowie, Octopus Kamerka, no i oczywiście Trapman Slowing Barierka. I tak, bierzemy do tego D J-a oczywiście, no i do tego też weźmiemy sobie, widzowie, printerka, myślę, printerka czy Santę? Printera, printera bierzemy, bo jest lepszy. Także tak to wygląda, widzowie. I jak widzicie, no pół miliona gemów dalej czeka, żeby wam tutaj rozdawać, także pamiętajcie, żeby napisać i lecimy wszystkie nowe postacie właśnie w tym momencie sprawdzić, także zostaw tą łapeczkę w górę, drogi widzu, żeby sobie tutaj elegancko, no żeby była, żebym ja się cieszył, a ty będziesz się tutaj elegancko bawił w odcineczku. No i dobra, mamy, widzowie, easy albo harda. Szczerze, to nie ma jakichś większych różnic, po prostu weźmiemy sobie easy tym razem, nie wiem dlaczego, no tak po prostu, tym bardziej, że to naprawdę się nie różni. To serio są mega podobne postacie. No i w tym momencie mamy taką sytuację, że muszę porobić farmę, to więc tutaj widzimy się, jak już będzie mniej nudno. Dobra, widzowie, postawiłem farmę i w tym momencie za osiem sekund dostaniemy pierwsze pięćset dolarków, także postawimy pierwszą postać i myślę, że od początku zaczniemy, czyli Trapman, widzowie, po prostu pierwsza postać z crate'a, ta najsłabsza podobno, zobaczmy, jak to wygląda. Okej, stawia trapy. Ej, dosłownie on nie tyle stawia, on je rzuca. Ej, to ładne było, ta animacja, naprawdę spoko. Także mamy trapika, który ma pięć koła H P i mamy tak, pięć tysięcy teraz i on co chwilę to rzuca. No panie, dobrze to wygląda, dobrze to wygląda. Postawimy kolejną drukarkę, żeby tutaj nam drukowała pieniądze, a w tym momencie zajmujemy się Trapmanem. Jak on wygląda w ogóle? Ej, to jest taki jakby Jason z horroru, nie? Zobaczcie, jaki creeper. Naprawdę, to jest taki troszeczkę a la Jason, jakiś taki, wiecie, typowy horror, nie? Z taką maską hokejową, coś takiego. No fajnie to wygląda, po prostu fajnie to wygląda. trzy tysiące za ulepszenie, sześć tysięcy za farmę. Na razie wiecie co? Zrobimy też oktopusa, zobaczymy od razu każdego. Uwaga, żeby mu pomagał, do pomocy, pyk! Mamy oktopusa kameramena, widzowie, a gdzie on ma? Czekajcie, on ma taki... Okej. Ej, on nie ma oktopusa na głowie. O co chodzi? On ma taką large kamerkę. W sensie ma dużą kamerę i tyle. Jakby tutaj nie ma totalnie oktopusa. Ej, co on mu zrobił? Złapał glasy z toileta. Nie bije go, co prawda. Ale tak, złapał go. Nie gadaj! Nie gadaj! Czekajcie, jak to... Serio? Myślałem, że przemienia na nasze i wtedy te skibidi biją właśnie przeciwne. Tak jak wampir kamerka, ale nie, to jednak nie jest to. Dobra, prawie powiem wam, że już myślałem, że to jest to. Okej, ulepszmy go troszkę i zobaczmy, czy on się zmienia. O, coś się zmienia, widzowie, jo, coś się zmienia. Ej, ten design, ej, naprawdę się starają z tymi update'ami ostatnio, naprawdę, no jakby ostatnio mocno po nich pojechałem, to prawda, ale teraz widzowie, no te update'y są mega ładne. Nie wiem, zatrudnili kogoś lepszego tutaj na, na deva, naprawdę ładnie to wygląda. Dostawmy jeszcze Titana i będą w trójkę, no i widzowie, mamy Titana Ice Trap, normalnie, Ice Trap, widzowie, potężny tutaj pułapka z lodu, no chłop jest mocny, pięćdziesiąt tysięcy H P ta pułapka ma na start i dwadzieścia procent toilet slowing, czyli jak coś wejdzie w nią, to ją zeslowuje z tego trapa, w sensie Skibidi zeslowuje z tego trapa, czy jak to tam, no nie wiem dokładnie, no ale tak to wygląda, widzowie, że mamy ziomków, którzy rzucają trapa, a tu mamy takiego stunowego, nie? Nie wiem, tak go nazwę, stunowy. I słuchajcie, oczywiście poulepszamy ich, ale najpierw potrzebuję ulepszyć farmę, żeby dawała mi dwa ka za każdą rundę i wtedy coś tam się ruszy, no bo tak to, to naprawdę wolno to idzie. Dobra, widzowie, aktualnie dwudziesty wave'ik, mamy Fire Trapa, normalnie tutaj potężny, ognisty trapik, także ten Titan się zmienia. Co każdy update, znaczy update, upgrade się zmienia. Mamy jeszcze jeden tutaj, jednego ziomeczka do ulepszenia, w sensie Titana Printera i musimy to zrobić. Ten tutaj zwykły Trapman też dał radę, bo tutaj powstrzymał potężnego Skibidi Ufoka, także widzowie potężnie. U F O zostało powstrzymane, no i elegancko Flamethrower Toilet, Mutant Toilet, ten tutaj, jak on, kałamarnica? Ska Skalmar? Nie, generalnie widzowie tutaj Oktopus, Oktopus. No to w sumie tak, no to dobrze mówię, chyba. Czekajcie, Oktopus to była kałamarnica czy, czy ośmiornica? Ja zawsze tu mylę, chyba ośmiornica. Także generalnie ziomek jest przepotężny, te stuny daje naprawdę potężne. Mamy ulepszone farmy na maksa. W tym momencie myślę, że ulepszymy dalej, właśnie tak się zastanawiam, ale myślę, że chyba tego Oktopus kameramena, bo jest naprawdę O P. Patrzcie, kolejny po... Yo! Jak on wygląda, gościu, ty jesteś totalną C G M-ką. Ej, naprawdę, ej, to jest ten, to jest widzowie Stefan. Normalnie, my go chyba Stefan albo Stachu nazywaliśmy, już zapomniałem. Ale to jest ta ośmiornica, możemy to porównać do tej ośmiornicy z Endless Mode'a, która, która zawsze tam leży. Totalnie, widzowie, to jest ta ośmiornica, naprawdę, ale piękny oktopusik, super to wygląda, naprawdę. Ta postać, widzowie, chyba najbardziej mi się podoba. Nawet przebił Titana. Patrzcie, jaką twarz tu ma w tej kamerze. To jest ta twarz tego ze Squid Game.
Ja nie wierzę, no teraz nie widać, bo tu kible się rzuciły, <laughs> dobra, nieważne, ale widzowie widać, widać było przez chwilę. Patrzcie teraz, on, no nie wierzę, no znowu ten ziomek, idź pan stąd, idź pan stąd, bo chcę pokazać, patrzcie to, jaka twarz, yo, dobra, ale C G M-ka, nie? Naprawdę, pięknie to wygląda, robimy teraz poziom na Titanie, albo nie, wiecie co, zróbmy Trapmana, tutaj zwyczajnego, zobaczmy, co on tam jeszcze potrafi. Reinforced Trap, co to jest? Jakiś taki malutki, sto na sto. On dorzucił jakby takiego trapika dodatkowego, czy coś takiego. E, Cloud Toilet, dobra, w ogóle to śmiesznie wygląda, bo on je przetrzymuje, on je chyba bije, tak, on też je bije, jeżeli je przetrzymuje tym Octopus kameramenem. No i słuchajcie, później je wypuszcza, one jeszcze muszą przejść tą drogę. No taki troszeczkę właśnie upgraded Titan Drillman, nie? No, no coś takiego tak naprawdę. Więc tutaj no totalnie ta zasada działania. Jeszcze jeden tak robił ziomek, już nie pamiętam postaci, ale no generalnie dużo jest takich postaci właśnie tego typu, że przetrzymują coś tam, wiecie, zjadają te skibidi, no i fajnie. Dobra, więc mamy Trapmana i widzowie, ten trap wrzuca tutaj Trapmanik, tutaj swoje, że tak powiem, zasadzki, te sidła za sto pięćdziesiąt tysięcy H P. Także potężny widzowie tutaj, no trapik, ładne, ładne robi te sidła, naprawdę, tutaj te pułapki na niedźwiedzie, nie? No można chyba tak to nazwać, nawet powinienem, więc generalnie no naprawdę powiem wam, że ten tutaj krejcik fajnie działa i szkoda, że wydałem aż tyle gemów, ale mamy chociaż przy, przynajmniej taki, wiecie, większy opening. Ale nie było sensu, no bo jednak szybko dostałem tego Titana. Zobaczymy, czy ten Titan w ogóle odda. Aktualnie on rzuca taki Reinforced Trap i wydaje mi się, że to jest chyba zbugowane, bo nie powinno tak być, że to ma sto na sto. No bo bez sensu, on ma stówkę, on bije tylko sto H P, no coś mi tu widzowie nie gra, tu rzu-, co rzuca na maksa? Wow, Death Trap, patrzcie, tutaj kości rzucił, kości zostały rzucone, co się dzieje? Ej, dobra, ten Titan widzowie rzuca mega taki, wiecie, ej, co to jest? Co to jest? Ej, były jakieś kosiarze, co tu się odwala, halo? Widzowie, kosiarze są, ej, czemu ja mogę przesuwać? Mogę przesuwać zużyte te, jakieś tutaj zostały takie zużyte trapy, muszą to poprawić jeszcze, zobaczcie, mamy jakieś tutaj bugi, które, bugi-wugi i dosłownie, no, patrzcie, ej, jest kosiarz, ja nie wierzę, na Death Trapie mamy coś takiego, że on tutaj daje za półtorej miliona H P, tak? I do tego jeszcze jak uderzą w to jakieś skibidi, no to ten kosiarz ich bije dodatkowo, co tu się dzieje? Dobra, widzowie, dodajmy jeszcze D J-a, zobaczmy, jak szybko będą rzucali, bo to pewnie szybciej będą rzucali wtedy. Mamy tak, Ally Health, cooldowny siedem i pół, stun time pięć, czyli jeszcze stunuje, daje kosiarza i bije, potężny. Mamy zero przecinek siedemdziesiąt pięć tutaj i stun time dziesięć? Yo, Octopus kamerka ma bardzo długi czas stuna, nawet Titan go nie przerasta. Tutaj mamy cooldowny też siedem i pół, siedemdziesiąt procent slowing, tutaj zero procent slowing toilet, nie rozumiem. Widzowie, coś tu nie działa. Ten slowing nie działa za dobrze. Coś tu jest do poprawy, także jak widzicie, no jak zawsze na początku update'u, no są bugi, nie? To, to, ni-, to nic nowego. Ja się spodziewałem, że tak będzie. Ogólnie w tym update'cie moje serduszko skradł Octopus Kamera. Jest mega fajny design, naprawdę mi się to podoba. No i skradło moje serce jeszcze, widzowie, ten trapik, ten trapik, który mogę tutaj sobie normalnie po mapce, jak nie wiem, jak jakąś piłkę. Gramy, widzowie, w piłę normalnie, patrzcie to. Tutaj piękny, o, tutaj pięknie lecimy normalnie z piłeczką, nie no, to naprawdę, to akurat jest dziwne, no ale to jest jakiś tam mały błąd, nie? Także na luzie, nasze farmy dają radę, nasz Titan Trapman daje radę, patrzcie, jak tutaj wygląda, tutaj pięknie, ładnie, a tutaj mroczna wersja nocą, widzowie, nie? Tutaj nie chcielibyście takiego spotkać. Ten ziomek jest po prostu przestraszny. Mamy oczywiście death trapy, które totalnie, no nie wiem, ogarniają temat. To jest chore. Ile to bije, ile te kosiarze biją, pojawiają się i cyk, i chłopa nie ma, nie? Po prostu chłopa nie ma. Patrzcie, jeszcze stunuje, no bo on ma tego stuna na, słuchajcie, pięć sekund, także jeszcze mamy stuna na trapie. No to jest szalone, to jest naprawdę szalone. Mega fajny update, cały crate mamy zrobiony, także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Oczywiście jeszcze mamy do przetestowania dwa exclusive unity, czyli wiecie, czyli tą poprzednią tutaj Force Field Women oraz Titana Octopusmana, czyli totalnego Squid Game zioma, nie? Musimy to koniecznie sobie ogarnąć. Ja ogarnę to za gemy. Dzięki, widzowie, za obejrzenie. Piszcie, biorę udział, swój nick i siemanko.